Proszę!
Prostaker. Ładny odbyt masz.
Mam karetę! Ale gramy
ruletkę?
Nie mam
chuja.
Check under your
Kutas.
W imieniu Polski Podziemnej jesteś skazany na śmierć za zdradę ojczyzny.
Zabierz mnie do swej obory, będą knury i maciory, będziemy wywalać.
Chuj.
Radio, muzyka, fakty. RMF, M, F, M, F, M, F, M, F, M, F.
Strona moje stopy.
Zaraz
Ja jestem pełen podziwu.
Się jebnij w głowę.
Ruchałaś się już? Piąta, już muszę wyjść na kurwy. Mówiła mi amore, amore, mówiła mi amore, amore.
Kurczę mać.
Pasem siarkowym. Pasem siarkowym.
Na sernik z rodzynkami.
No szczur.
Ruchaj mnie!
Jaka kurwa! Ale ona mnie wkurwia!
Masz.
Lecz jeśli chcemy te wszystkie dziury miłością da się załatać.
Zajebiście!